Czy Bitcoin spadnie do dziesięciu tysięcy dolarów? Ja jestem mister Hyde, a to jest kanał We Are Crypto. Słuchajcie, zapraszam do analiz rynkowych, w których przedstawię Wam moją wizję, jak ja to widzę, jakie scenariusze są realne dla kryptowalut w najbliższym czasie, co może się wydarzyć, także myślę, że dla wielu będzie to bardzo ciekawa wiedza, także już nie przedłużając, zapraszam do odcinka.
Zapraszam do moich kanałów na Telegramie i Discordzie, gdzie w pierwszej kolejności dzielę się wiedzą z moimi widzami, gdzie będziesz miał możliwość porozmawiania, podyskutowania, gdzie znajdziesz liczne instrukcje właśnie na temat kryptowalut, a dlatego nie może Ciebie tam zabraknąć. Linki w opisie tego filmu.
Ok, jak sobie wchodzimy na CryptoBubbles, w sumie nie używałem do tej pory tej strony, ale ona bardzo fajnie pokazuje to, co dzieje się tutaj na top sto kryptowalut. Mamy dzisiaj jedną wielką czerwień, <laughs> oprócz Luny Classic, bo ona wzrosła dwadzieścia sześć procent. No i Atom, tak? A dzisiaj nawet na story na Instagramie wrzucałem. Aha, tu jeszcze macie mój Instagram, tu w zielonym dolnym rogu. Tutaj możecie sobie kliknąć, e, znaczy no, wejść, wpisać, tam mnie znajdziecie, też wrzucam od czasu do czasu ciekawostki związane ze światem kryptowalut. E, tak, i wrzucałem, że Atom jako, jako jedyny, tutaj tylko może no nie widzicie, o, Atom jako jedyny, przynajmniej na mojej liście, był zielony, a wszystko inne było czerwone, wszystko inne było mocno spadkowe. I teraz zwróćmy uwagę na jedną bardzo ciekawą rzecz, na ciekawe zjawisko. Przejdźmy już do, tutaj do Bitcoina. Wczoraj tutaj mieliśmy dłuższą jakąś tam konsolidację, spadki i wzrost do góry. I teraz tak. Wczoraj praktycznie cały dzień rosło i to mocno. Od poziomu tam powiedzmy dziewiętnastu, dziewiętnastu tysięcy dolarów dolecieliśmy aż w skrajnym wypadku tutaj do tej krawędzi do dwudziestu i pół tysiąca niecałych. Odbiliśmy się tak i dzisiaj, dzisiaj rano zaczęły się bardzo mocne spadki. I jeszcze pamiętam, jak wczoraj, wczoraj pisałem o tym do znajomego, że ten ruch to jest korekta trendu spadkowego, to jest fake pump, to nie jest ruch wzrostowy. Dlaczego? Uważam, że na razie, i to cały czas powtarzam do znudzenia w każdym praktycznie odcinku, że na razie to nie ma powodu, żeby rosnąć. Korekty trendów będą. Pamiętajcie, jest takie powiedzenie trend is your friend. Jeżeli jest trend spadkowy, no to będą korekty tego trendu, które będą wyglądały po prostu jak odbicia, czyli mniej więcej coś takiego. Mogą być one większe, bo to mogą dolecieć nawet, nie wiem, do dwudziestu trzech, do dwudziestu dwóch tysięcy i tak dalej. Te odbicia będą, tym bardziej po większych spadkach, tak? Do spadków za chwilę jeszcze przejdziemy, ale później nadchodzi taki dzień jak był dzisiaj, jest dzisiaj znowu spadek. I tutaj znowu jakaś korekta i kto wie, czy Czy za jakiś, za jakieś kilka godzin znowu nie polecimy niżej. Ja tutaj sobie wyrysowałem formację głowy i ramion, head and shoulders, tylko że ona jest taka tutaj trochę naciągana. Zobaczymy, zobaczymy, czy my dojdziemy w ogóle tutaj do okolic prawego ramienia. Może wybijemy V-recovery, polecimy wyżej, też możliwe. Wszystko jest możliwe, ale coś mi się nie wydaje. Myślę, że tutaj może zajść ta formacja głowy i ramion, ale czy ona zajdzie? No nie wiem, spodziewam, tutaj będę dokładał, bo cały czas jestem w shorcie, cały czas jestem w shorcie i tutaj zaznaczam, to nie znaczy, że ja muszę mieć rację, mogę się pomylić. Aczkolwiek historia ostatnio pokazuje, że no, częściej miałem rację niż się myliłem, no ale zawsze może być jedna, jedna gdzieś tam mm, czynnik, który sprawi, że mnie zlikwiduje. Tak, o tym też będę gdzieś tam mówił, także nie, tutaj myślcie sami, nie, nie ufajcie ślepo nikomu, nawet mnie nie ma tutaj, e, nie ma tutaj co jakby w ślepo kogoś patrzeć, nie? Zawsze trzeba podejmować samemu ryzyko, no jeżeli w ogóle ktoś może je podjąć, nie? Także to jest raczej logiczne. I teraz mój scenariusz jest taki, że to teoretycznie może się wydarzyć ta formacja głowy i ramion. Jeżeli ona się wydarzy, ja to będę dokładał. Jeżeli się nie wydarzy, i tak jestem w pozycji. I teraz obstawiam, może zmienimy sobie troszkę oś, oś czasu. I tak, tutaj, tutaj jesteśmy cały czas powiedzmy w tym trójkącie i ja nie zdziwię się, jeżeli my wejdziemy, może sobie go przedłużymy trochę. Wiem, że on może już komuś się nie spodoba, że on nie jest równy, tak, że można było to lepiej zrobić, ale nie zdziwię się, jak zejdziemy tutaj do tych okolic. W tym trójkącie, tak, będziemy tutaj sobie latać i dopiero gdzieś tam z tej okolicy osiemnaście dwieście będzie jazda mocna winda w dół. E, może tak być, nie musi, zobaczymy, ale tak by mi tutaj to wychodziło. I cały czas jesteśmy w tej, nie przebiliśmy tej linii, jest to, no tutaj był jakiś tam fake out, to bardzo szybko zgaszony, e, więc, więc zakładam, że nie przebiliśmy tej linii. I teraz, po co ja pokazuję ten trójkąt? Tutaj niektórzy już też analitycy widziałem, że wrzucają bear flagę, e, gdzieś tam ją widzą, te, też ok. E, ja zaraz w ogóle przejdę do analizy fundamentalnej, do makroekonomii, która może wpłynąć na te spadki, bo ona się zasadniczo za bardzo nie zmieniła. E, ale zwróćcie uwagę, że z punktu widzenia analizy technicznej, jeżeli mieliśmy tutaj spadek, jazdę w dół, tutaj, był, tutaj było odbicie, zarysował się trójkąt, po czymś takim znowu jest, jeżeli jest taki trójkąt, jest zawsze, zazwyczaj technicznie tak wychodzi, że jest dalszy spadek w dół. I teraz, jeżeli tu mieliśmy duży spadek, będzie duży trójkąt, no to zakładam, przynajmniej tak by powinno to wyglądać technicznie, że spadek w dół też będzie duży. To oczywiście nie musi się wydarzyć, bo analiza fundamentalna jest tylko dodatkiem do analizy technicznej, odwrotnie, analiza fundamentalna jest ważniejsza, a analiza techniczna jest dodatkiem do analizy fundamentalnej, także to jest o wiele ważniejsze, zwłaszcza jeżeli ktoś, się, ktoś rozgrywa w dłuższej perspektywie. I teraz tak, ja tutaj tych filmików nagrywałem kilka jakiś czas temu.
Czy Bitcoin spadnie do dwudziestu czterech tysięcy tutaj? No to już wiemy, że spadliśmy. Tak, jeszcze gdzieś wcześniej widziałem, czy Bitcoin spadnie do trzydziestu tysięcy. Tak, spadamy na trzydzieści tysięcy. Nadchodzi Mother of All Short Squeeze. Zobaczcie, że trzydzieści tysięcy dwa miesiące temu stało się tym, czym dzisiaj dla nas jest dwadzieścia tysięcy. Dosłownie tak to wygląda. I tak jak wtedy puściło te trzydzieści tysięcy, uważam, że w bardzo podobny sposób może puścić te e, tutaj dwadzieścia, dziewiętnaście tysięcy. Z tego względu, że wtedy to było mniej więcej tu. Odbijaliśmy się, zobaczcie jaka, jaka jest bardzo, jest tutaj duże podobieństwo, odbicia, jakieś tam większe wzrosty, spadki. E, zrobił się trójkąt, tutaj chwilę się konsolidowaliśmy i była jazda po prostu w dół bardzo mocna. Nie? Tutaj akurat tam wpłynęły te, te sytuacje z Celsjuszem, z tam chyba też Luna, nie, Luna była wcześniej, bo Luna była w maju. I tutaj były Celsjusz i te potencjalne likwidacje, które się w sumie nie wydarzyły. Ale F U D zrobił swoje. Więc obstawiam, że my w tym momencie możemy być w analogicznej sytuacji, jakiej byliśmy tutaj. Może to sobie usunę. W analogicznej sytuacji, w analogicznej konsolidacji, w jakiej byliśmy w tym miejscu. Jeżeli to się wydarzy, no to po prostu będzie znowu jazda. I teraz poziomy, które my możemy zobaczyć, to, to się oczywiście niewielu spodoba, już, już mnie kilku nawyzywało na YouTubie, na, na Twitterze, ale spoko, macie prawo do własnego zdania. A jeżeli będziecie gdzieś tam burakami, będziecie mi pisać głupie komentarze wulgarne, bez merytoryki żadnej, to ja się będę to blokował. Bez żadnych skrupułów, także wolna wola. No może za daleko to już czasu. Generalnie chciałem Wam powiedzieć, że od dłuższego czasu się powtarza to, że naprawdę możemy zajść do bardzo niskich tych wycen na Bitcoinie. Takich wycen, których nie widzieliśmy bardzo, bardzo po prostu długo. Bardzo długo i teraz zobaczcie, my już tu jesteśmy, tak? Mniej więcej w tym punkcie i nie zdziwię się, jak wejdziemy do tej strefy, bo tu już naprawdę nie zostało dużo miejsca i teraz coraz więcej mówi się o tym, że za chwilę piętnaście, czternaście, dziesięć, tak? Już te, te wyceny coraz więcej osób o tym mówi. Znowu są kontrargumenty, odbijanie piłeczki na zasadzie, że no, ale tutaj jest dwustutygodniowa średnia krocząca, którą już i tak zdewastowaliśmy. Nigdy nie spadliśmy poniżej ostatniego A T H. No, teraz już spadliśmy, teraz trochę odbiliśmy, jesteśmy na granicy, powiedzmy, ostatniego A T H, więc uważam za ten argument już po prostu też zdewastowany. No i tam coraz więcej argumentów, które działały w poprzednich cyklach rynkowych, tylko że kluczem tego wszystkiego jest to, poprzednich cyklach rynkowych. Do tej pory rynek nie wyglądał i świat nie wyglądał tak, jak wygląda teraz. Bitcoin urodził się w niskich stopach procentowych, mniej więcej. Nie było kryzysu takiego, jak jest teraz. Nie było wojny w, powiedzmy, środkowo-wschodniej Europie, która wpływa, to tak naprawdę nie jest wojna z Ukrainą, to jest wojna po prostu dwóch mocarstw, tylko że na terytorium Ukrainy i rękami Ukraińców. I to bardzo mocno wpływa na geopolitykę, a to wpływa bardzo mocno na rynki, na surowce, to nie tylko krypto spada. Nasdaq, S and P, dużo rzeczy po prostu leci, dolar się umacnia, czyli to znaczy, że też idą w tego dolara, podnoszą te stopy procentowe i ludzie pozbywają się aktyw ryzykownych. W pierwszej kolejności pozbywają się akcji, tak? To jest, to jest jakby najważniejsze, zwłaszcza dla takiego narodu jak Amerykanie, chociaż akcje amerykańskie nie tylko mają Amerykanie. Dlatego to wszystko leci, dlatego Nasdaq, S and P spada. A krypto to jest tak naprawdę małą, bym powiedział, kroplą w tym wszystkim i jeszcze bardziej spekulacyjną i jeszcze bardziej ryzykowną, więc krypto też się pozbywają i jeszcze z mocniejszym po prostu skutkiem. Więc tutaj dzisiaj mnie też kolega zapytał, no ale z czego to ma spadać? Przecież już jest tak nisko. Ty, ale jeżeli cena jest taka, jaka jest, powiedzmy tam dwadzieścia tysięcy w zaokrągleniu, już będę mówił, dwadzieścia tysięcy dolarów za bitcoina, no to ta cena skąd się bierze? Ktoś to wycenia. Czyli tutaj jeszcze na tym rynku jest kapitał, tak? Ale możesz powiedzieć, no ale to fundusze trzymają, one sobie nie pozwolą na stratę. No jak one sobie nie pozwolą na stratę? Jak w dwa tysiące ósmym roku upadek Lehman Brothers i kilku jeszcze pomniejszych banków, ale Lehman Brothers był taki dosyć najważniejszy, po prostu miał, on był, to było coś, co się miało nigdy nie wydarzyć, a wydarzyło się z wielkim hukiem i kryzys tak naprawdę rozlał się na całą planetę, na cały świat. I to na rynku nieruchomości, który wydawał się rynkiem bezpiecznym, stabilnym i tak dalej, i tak dalej. A co dopiero mówiąc o rynku krypto, o rynku akcji. Dlaczego to się ma nie wydarzyć? Ja nie widzę argumentu. Fundusze też potrafią po prostu upadać, tak? I teraz, żeby, żeby po prostu nie, nie czarno widzieć, jedyną rzeczą, która może to odwrócić, odwrócić sentyment, zmienić to wszystko, jest zmiana polityki Fedu o sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli oni się odwrócą i teraz wyjdą i powiedzą, słuchajcie, sytuacja się zmieniła, musimy ratować gospodarkę, tak? Nie będziemy już podnosić stóp procentowych, będziemy je obniżać i drukować dolara. Tylko w takiej sytuacji, na chwilę obecną, będzie po prostu wzrost na rynku akcji i na rynku krypto. Jeżeli to się nie wydarzy, a prawdopodobieństwo tego, że to będzie miało miejsce, jest niskie. Jeżeli to się nie wydarzy, a powtarzam jeszcze raz, prawdopodobieństwo tego jest niskie, dalsze spadki po prostu przed nami i tyle. Będą jakieś tam podbicia, możemy nawet zobaczyć dwadzieścia pięć i trzydzieści tysięcy dolarów, czy trzydzieści może nie, ale, ale dwadzieścia pięć ok.
Ale to nie zmienia kierunku. Kierunek jest jeden. Kierunek jest tu, bardzo nisko. Ja nie wiem, czy to się zatrzyma na piętnastu, czy to się zatrzyma na dziesięciu, ale uważam, że to na pewno się nie zatrzyma na dziewiętnastu i pół. Więc dlatego jestem w szorcie, być może się pomylę, będziecie pisać część z Was, że okej, nie miałeś racji, yy, zlikwidowało ci i tak dalej. Tylko że ja cały czas powtarzam, pisałem też o tym na Twitterze wczoraj, jeżeli się mylę, to ja nie wiem gdzie, bo ja już kilkakrotnie tutaj, ja to na żywo, no może nie na żywo, ale na YouTubie, na kilku filmikach, ja cały czas mam ten sam wykres, tylko dorysowuję nowe kreski i, i nowe rzeczy opowiadam. I praktycznie od jakiegoś czasu mówię cały czas to samo. Już tutaj mówiłem i ta perflaga też nie była narysowana z powietrza, tylko to mi już wtedy wychodziło, że tu może być źle. No i było, i się zerwało i tutaj były po prostu następstwa tego, po kolei, po kolei. Jeżeli ten jesteś nowy, no to możesz sobie wrócić do poprzednich filmików. Więc uważam, że to nie jest koniec, bo tak naprawdę nie widzę powodu, oprócz takich argumentów typu no ale nigdy nie spadło tam czy tam, czy tutaj jakaś średnia krocząca, już teraz dwustutygodniowa nie działa, tak, no to teraz jest czterystutygodniowa, czy tam coś, coś jeszcze innego. Cały czas powtarzam, analiza techniczna jest dodatkiem do analizy fundamentalnej. No, prosty przykład, masz wykres, nie wiem, pszenicy, teraz spekulujemy, masz wykres pszenicy i wychodzi ci, że będzie, będzie w ogóle wzrosty, będzie zajebiście, nie? W Polsce przykładowo. A w Polsce wybucha wojna. No i jak myślisz, co się wydarzy, tak? Chociaż akurat może pszenica nie jest, nie jest dobrym, ale tutaj yy, argumentem, nie? Chodzi mi o to, że po prostu są czynniki zewnętrzne, na które analiza techniczna nie ma wpływu, nie ma zastosowania. E, więc to jest moim zdaniem bardzo istotne. Ja nią się podpieram, uzupełniam, ale to, co się dzieje na świecie, jest o wiele ważniejsze i cały czas będę się tego trzymał. E, to wskaźnik C P I, e, tutaj investing kropka com, w ogóle bardzo fajna strona, polecam. E, wskaźnik C P I, w którym, w którym pokazują po prostu, jaka jest obecna inflacja, tak, jaka była, jaka jest prognozowana i jaka była w miesiącu poprzednim. I teraz tutaj jest zapowiadane, nie, to, to było w czerwcu, to było w czerwcu, ok. I teraz tak, była prognoza na, na jeden procent, nie wiem ile oni to podnieśli, czyli to nie jest jeszcze zaktualizowane, ale teraz w lipcu będzie znowu posiedzenie Fedu i teraz tam ono miało być chyba jakoś albo za tydzień, albo za dwa, coś w tym stylu, nie jestem pewny, warto to sprawdzić, może zaraz sprawdzimy. I teraz, jeżeli znowu podniosą, znowu będzie prognoza, że podnoszą, a na razie cały czas podnoszą, no to znowu będzie ciekawie. Znowu będzie ciekawie i znowu moim zdaniem rynki na to zareagują. Zwróćcie uwagę, jak było miesiąc temu. Tydzień przed yy, posiedzeniem Fedu już zaczęły rynki na to reagować i wtedy mieliśmy bardzo duże spadki. Oczywiście dziwnym trafem, przez przypadek, wtedy pojawiły się też problemy z likwidacjami Celsjusza, Three Arrows Capital, tam jeszcze kilku innych. No później z tego wybrnęli, tak? Była, była gdzieś tam jakaś tam dementi, ale te dementi nie sprawiło, że wróciliśmy do poprzednich cen i nic się nie stało, bo się stało. Spadliśmy prawie o dziesięć tysięcy dolarów, nawet trochę więcej w pewnym momencie, tylko teraz odreagowaliśmy, więc uważam, że scenariusz może się powtórzyć, bo on się od początku roku cały czas jest to samo, cały czas się realizuje. Na początku podnosili, zwróćcie uwagę, troszeczkę, po zero przecinek sześć, potem zero przecinek osiem, jeden przecinek dwa, tu jakieś było zero przecinek trzy, zero przecinek trzy, na pewno to jest dobre dane. I później był jeden procent i tutaj dziwne, że czemu w czerwcu tego nie ma, nie? No ale okej. W każdym razie te podnoszenie, podnoszenie, inflacja, tak, jest cały czas i podnoszenie stóp jest też cały czas, więc uważam, że tutaj może być, może być nieciekawie. I jeszcze właśnie zrobiłem sobie. Kiedy oni się spotykają? Fed Meeting July. dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, czyli to będzie za dwa tygodnie, Federal Reserve Gov, więc to jest oficjalna ich strona. Więc tutaj zakładam, że jeżeli faktycznie znowu będzie, że inflacja jest, inflacja jest wyższa, podnoszenie stóp musimy podnosić, bo inflacja, tak, no to kierunek jest cały czas ten sam. Nic się po prostu nie zmieni. Citi ostrzega, to jest też ciekawe, Citi ostrzega przed recesją. Pod koniec roku cena ropy może spaść do sześćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę, a niektórzy też twierdzą, że wręcz przeciwnie, że ona spadnie, ta ropa, a później odbije nawet na dwieście dolarów za, za baryłkę. I teraz, dlaczego wszyscy straszą nas tą recesją? I jak to wpłynie na krypto? Zwróćcie uwagę, że krypto rozwijało się w miarę dobrych, spokojnych czasach. W momencie, gdy się pojawia kryzys, krypto na to reaguje i niech mi nikt nie gada, że krypto jest odporne na inflację, jest dobrym zabezpieczeniem, bla, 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 bla. Owszem, D C A jak najbardziej, tylko że pytanie, czy nie będzie taniej. Moim zdaniem będzie. Można sobie już, jeżeli to kogoś naprawdę, ktoś jest typowym hodlerem, jego nie interesuje, no to w ogóle typowy hodler, który inwestuje na przykład na dziesięć lat do przodu, taki naprawdę, wiecie, fanatyk, to powinien kupować co miesiąc, w ogóle nie patrzeć w ogóle na cenę, ale takich osób jest mało, nie oszukujmy się. Ehm, więc recesja w ogóle jeszcze nie jest w cenach, ona dopiero w cenach będzie. Jeżeli, jeżeli ona w cenach będzie, to my te dziesięć tysięcy dolarów na Bitcoinie uważam, że zobaczymy, możemy nawet jeszcze niżej zejść, tak? I osobę też, którą chciałem Wam polecić, ja już o nim mówiłem na kanale, e, To Artur Kalbarczyk, to jest gość, on troszeczkę, ktoś, ktoś pisał, że a, Kalbarczyk dużo mówi tam o kryzysie, coś tam. Owszem, ale on podpiera to konkretnymi argumentami. Posłuchajcie sobie, to długie dosyć są te materiały. Ten był z niedzieli, z wczoraj, z przedwczoraj, dwugodzinny, tak? Ja tutaj, jak widzicie, praktycznie wszystko na bieżąco oglądam i mi się to osobiście klei. On tam o krypto mówi, ale tylko trochę, nie? Dosłownie tylko trochę i bardziej się skupia po prostu na polityce, na akcjach, na surowcach, na złocie, jakichś tam tego typu rzeczach. I to jest dla mnie właśnie też dobra odskocznia, z tego względu, że to, co powtarzam już od jakiegoś czasu, to, co dzieje się poza krypto, wpływa bardzo mocno na samo krypto. Więc tutaj też polecam oglądać takie osoby, słuchać i poszerzać sobie horyzonty, poszerzać wiedzę. Nie zawsze musicie się ze wszystkimi zgadzać, ale warto obejrzeć i wyciągnąć samemu wnioski, bo wtedy po prostu się rozwijacie. I to jest moim zdaniem klucz. I tutaj on podał bardzo wiele argumentów, dlaczego recesja jeszcze nie jest w cenach i zachęcam do obejrzenia, bo myślę, że każdemu się to przyda. CryptoBoet tutaj zauważył, że tak naprawdę przez, przez sześć miesięcy ostatnie, bo to jest taki wykres powiedzmy sześciomiesięczny na Bitcoinie, przez ostatnie sześć miesięcy zmasakrowaliśmy to, co było budowane przez ostatnie, ostatni rok. Więc tutaj e, następne wsparcia powiedzmy są na poziomie czternastu i dziesięciu siedemset pięćdziesiąt, tak? Czyli, czyli powiedzmy czternaście i dziesięć i siedem e, według niego tutaj może być następnym, następnym kierunkiem. E, zwróćcie uwagę, że to jest kolejny analityk, który gdzieś tam celuje w coś takiego. E, tutaj, że dwustutygodniowa oficjalnie złamana. E, no jakby ten, ten już tutaj indykator moim zdaniem nie bardzo działa, bo ona została zmasakrowana tak, jak jeszcze tutaj, bo tutaj były jakieś knoty do dołu, coś tam, ale została w tym momencie zdewastowana tak, jak jeszcze nigdy do tej pory, a nigdy do tej pory nie mieliśmy takiej sytuacji rynkowej, więc jedno z drugiego wynika, zwróćcie uwagę. Rekt Capital, następna osoba, on tutaj też bardzo długi wpis dał, dlaczego według niego możemy spadać nisko, tutaj on nawet piętnaście, piętnaście i pół tysiąca dolarów, aczkolwiek tam gdzieś też w tym twicie pisał, że te tutaj strefy na trzynaście tysięcy, siedemnaście i tak dalej, i tak dalej są jak najbardziej w cenie, więc, więc nieźle. Tutaj ta dwusetka dużo zrobiła, że ona została zbita, no to może być tak, że polecimy, polecimy niżej. A i tutaj Bugs Butler, pozdrawiam, bo ogólnie te, też mnie tutaj followuje i fajne analizy wrzuca. Indeks dolara D X Y wybija właśnie nowe szczyty, niewidziane od niemal dwóch dekad. Niedobra informacja dla, niedobra wiadomość dla akcji Bitcoina, o to co powiedziałem. Dolar się umacnia, bo też podnoszą stopy, tak? To też, też z tego wynika.
Zwróćcie uwagę, ile kosztuje dolar względem złotówki. Dolar kosztuje dzisiaj, dolar kosztował cztery siedemdziesiąt, to w ogóle jest hit. cztery sześćdziesiąt albo cztery siedemdziesiąt, coś w tym stylu. To jest po prostu hit. Cashing i Skin R S I testuje trend. Z drugiej strony dość mocna dywergencja na jeden D, jeden week. Tylko pytanie, to jest, co to jest? No i tutaj właśnie, nie, aha, to jest indeks dolara. Ok. Ok. Dobra. Tutaj polecam też kolegę, bo w sumie nie mieliśmy okazji się poznać, pogadać, ale fajne rzeczy wrzuca, więc, więc polecam, widać, że ma pojęcie. E, dobra, więc tak to, słuchajcie, wygląda. Nie wygląda to kolorowo. Mam nadzieję, że, znaczy nie mam nadziei tak naprawdę. Ja dzisiaj nawet wrzucałem tweeta, że nadzieja jest paliwem do spadków. Nadzieja jest paliwem do spadków, bo w momencie, weźmy sobie, wróćmy do poprzedniej znowu osi. W momencie, gdy było takie Belief Rally, tak bym to nazwał, takie małe Belief Rally wczoraj, tutaj, no to już, już się zaczynało. Wracamy, rośniemy, to the moon, powrót hossy i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę te, te rzeczy, o których ja mówię, to są komentarze, które ja widzę. To jest aż przerażające. No i za chwilę mieliśmy zgaszenie tego entuzjazmu bardzo mocno. Teraz widzę, że się rysuje trzecia świeca, taka niby prowzrostowa. To się w analizie technicznej nazywa e, Three White Soldiers, czyli trzy biali żołnierze, którzy też zwiastują jakieś tam wzrosty. Tylko że ci żołnierze są <laughs> dosyć mali, jakkolwiek to brzmi. E, ja się spodziewam tutaj odreagowania, no bo po takim spadku odreagowanie powinno być, nie? Może być gdzieś dotąd. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale w dłuższej termin, w dłuższym terminie cały czas uważam, że my będziemy spadać. Dopóki, dopóki po prostu Fed, chyba że po prostu Fed wyjdzie, tam tego dwudziestego siódmego czy któregoś przed chwilą sprawdzaliśmy, Fed wyjdzie i powie, słuchajcie, jednak zmieniamy politykę, będziemy teraz obniżać stopy procentowe i drukować e, dolara, bo tak będzie lepiej. No a czy to faktycznie się wydarzy, czy to ma moc sprawczą, żeby to się wydarzyć? No to napiszcie mi w komentarzu, jak wy to widzicie. Czy to według Was może się wydarzyć? Czy Fed przestanie obniżać sto-, czy Fed zacznie obniżać stopy, przestanie podnosić i zacznie drukować dolara według Was. I z tym Was zostawiam, moi mili, bo to jest wyznacznik tego, co w następnych miesiącach po prostu nas czeka. A jeszcze chciałem też dopowiedzieć, że uważam, że my jesteśmy blisko już dołka, że blisko jest ta kapitulacja i może być po prostu cios taki, wiecie, prawy sierpowy, soczysty, a to, co teraz dostajemy, to są po prostu lewe proste, które nas ustawiają. Lewy, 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 tak jak w boksie, aż w końcu walisz mocno, aż pada. I te, ten prawy sierpowy, który nadejdzie, to będą po prostu takie spadki, o których ja już mówię od jakiegoś czasu, że każdemu się odechce krypto, że, bo tu jeszcze jest ulica. I nie mówcie mi, że nie, bo du-, czuć, że jest dużo ulicy na tym rynku i w momencie, gdy nadejdzie ten w cudzysłowie prawy sierpowy, to ta ulica powie pierdolę, z tego już nic nie będzie, zostawiam te krypto, idę sobie stąd, straciłem już wystarczająco, nie chcę na to patrzeć. Takie komentarze się pojawią. Więc tak wygląda kapitulacja, a nie tak jak teraz, że No jeszcze mamy po prostu tą nadzieję, która, która jest paliwem po prostu do spadków, nie? I tak jak mówię, może to zmienić tylko Fed, więc tylko wszystko w rękach Fedu, aczkolwiek czuję, że będzie, będzie po prostu mocne uderzenie za jakiś czas. Więc z tym Was zostawiam. Dajcie znać, jak Wy uważacie, czy może Fed zmienić swoją politykę, bo jest to dla mnie bardzo, bardzo ciekawe. Pozdro.